Pierwszy raz coś takiego organizujemy. Oczywiście jakby można powiedzieć, nie byłoby centrum naszego, gdyby nie jezioro, więc tak naprawdę też quest będzie związany z pewnymi e, tajemnicami związanymi z jeziorem. W piątek startujemy w piątek o godzinie jedenastej, start przy wieży Bismarcka. Tam będzie ten, można powiedzieć, główny taki punkt, e, punkt informacyjny dotyczący tego questu. No i trasa questu będzie oczywiście obejmowała brzeg jeziora Trzesiecko. Będzie trzeba, posługując się aplikacją internetową albo ulotką, przejść, znaleźć odpowiednie punkty, które będą zaznaczone. Na tych, przy tych punktach rozwiązać rebus, zagadkę. To, co nam wyjdzie z tego rebusu i zagadki, będzie jakby elementem hasła, które będzie kończyło później całą tą naszą, naszą, naszą wycieczkę i, i będziemy wtedy, dowiemy się tak naprawdę, co w tej tajemnicy jeziora Trzesiecko było. Będzie udostępniona aplikacja internetowa, w którą każdy będzie mógł sobie, w którą wejść i w tym momencie będzie mógł sobie to przejść, bo tak naprawdę też w piątek zapraszamy osoby indywidualne, ale też zapraszamy grupy, tak maksymalne grupy, takie pięcioosobowe. Ja wiem, że już parę szkół się zadeklarowało, że będą taką drużynę, drużynę wystawią. No i natomiast później będzie można z tego korzystać praktycznie. Startujemy w piątek, natomiast będzie to dostępne dla wszystkich w późniejszym czasie.